Cześć, witajcie. Przepraszam was bardzo. W ogóle słychać mnie dobrze? Mam mikrofonu. Przepraszam was za tą przerwę, ale człowiek próbuje zrobić coś prostego, jeśli chodzi o prezentację i zawsze wychodzi odwrotnie i coś się komplikuje, więc mieliśmy mały problem techniczny. Mamy tylko 30 minut, to jest bardzo mało czasu na to, co chcę wam przekazać, więc przejdę od razu do sedna. I zacznę może od powiedzenia kilku słów o sobie, z tego względu, że wielu osób stąd nie znam i myślę, że też wiele osób przyszło tutaj z ramienia konferencji, więc też nie zna mnie. A że temat jest specyficzny, bo dotyczy podróżowania i zarabiania milionów, to pewnie się wszyscy zastanawiacie, z jakiej racji ja tu stoję i będę wam tu zaraz marnowała 30 minut i prawiła jako ekspert na temat zarabiania pieniędzy w podróżach. Może zacznę od tego, że ja bloga prowadzę od 5 lat. Zaczęłam dość późno, bo w wieku 28 lat, mając karierę zupełnie gdzie indziej, bo jestem z wykształcenia psychologiem społecznym, pracowałam wcześniej na uczelni, prowadziłam badania międzykulturowe i w wieku 28 lat stwierdziłam, że czas coś zmienić i zaryzykowałam, postawiłam wszystko na jedną kartę i stwierdziłam, że zacznę pisać o podróżach. Dlaczego mówię o wieku? Bo wiele osób, którzy zaczynają lub nawet mają kanały założone, martwi się cały czas, czy nie jest za późno, żeby iść w stronę monetyzowania, rzucania innej pracy i robienia z blogowania pracy. Takiej pełnoetatowej. Powiem wam na moim przykładzie. Jako osoby, która jest psychologiem społecznym i skończyła szkołę trenerów biznesu, ja pracuję w i dla biznesu cały czas, że mi też wszyscy mówili, że jest za późno, że się tego nie da zrobić, że z bloga się nie da żyć. Jest to jeden z większych mitów dotyczących tej branży, że w zarabianiu na blogu i w podróżach nie ma pieniędzy. Otóż pieniądze są, natomiast twórcy popełniają cały czas, cały czas te same błędy i nie potrafią swoich kanałów, jakkolwiek dobrych i jakościowych, zmonetyzować. I problem polega na tym, że to nie jest kwestia braku pieniędzy w branży, nie jest to kwestia czysto jakości, którą tworzą, tylko pewnych komponentów, które bardziej są biznesowe i psychologiczne i stanowią ogromną blokadę dla twórców, żeby przejść na ten kolejny level. Ja po 5 latach, zaczynając od zera, a tworzę blog samodzielnie, czyli nie mam sztabu specjalistów, nie tworzę też bloga w parze, co ma duże znaczenie, o czym wam później powiem, sprawiłam, że przez ostatnie 5 lat 99% moich podróży to są podróże płatne i podróże sponsorowane. Pracowałam z ponad 300 markami na świecie, 200 hotelami i regionami i tourist board z różnych krajów, tworząc bloga międzynarodowego, bo piszę też po angielsku. I teraz tak, jeśli chodzi o te komponenty, one dobrze wykonane powodują, że jesteście w stanie z każdego kanału zacząć zarabiać. Natomiast źle zrobione Tworzą taką blokadę, że nawet mając dość dużą audiencję i mając jakościowe treści i mając w przypadku podróży akurat wspaniałe wyprawy, nie jesteście w stanie z tego zarabiać. A mówię o realnym zarabianiu, nie zniżce na krem, nie darmowym obiedzie w restauracji i nie weekendzie za darmo w hotelu. To nie jest zarabianie na podróżach. To jest wymiana barterowa i nie ma związku z tym, że pod koniec miesiąca będziecie musieli zapłacić swoje rachunki, będziecie chcieli w przyszłości kupić mieszkanie, czy na przykład inwestować w swój biznes, bo nie bójmy się tego słowa. Blog podróżniczy, a tak naprawdę każdy, który ma być profesjonalny, czyli ma przynosić dochód, jest biznesem. I tak powinniście do tego podejść. A żeby stworzyć biznes, potrzebujecie przede wszystkim strategii. Więc pierwsze pytanie, które trzeba sobie zadać, to jest, czy biznes ma być hobby, czy biznes ma być pracą? I wiem, że wielu twórców nie zadaje sobie tego pytania na końcu, a wynika to z tego, że istnieje takie bardzo krzywdzące przekonanie na temat zarabiania, mówiące o tym, że jeśli my jako twórcy, my jako podróżnicy w tym przypadku, myślimy o pieniądzach, to nie jesteśmy wystarczająco wartościowi. To znaczy, że jesteśmy nienaturalni, to znaczy, że nie jesteśmy prawdziwymi podróżnikami. Cały szereg przekonań, który jest niezwykle blokujący. A powiem wam, na czym polega różnica pomiędzy blogerem podróżniczym a czy twórcą podróżniczym, bo tak naprawdę kanał nie ma znaczenia, czy to jest YouTube, czy to jest Instagram, czy to jest blog, a takim, który robi to profesjonalnie. Różnica polega na tym, że oboje wkładają mnóstwo czasu i pracy i zasobów, ale tylko jeden jest w stanie z tego żyć. Teraz, moi drodzy, rób co kochasz, kasa przyjdzie sama. Nie ma większej bzdury w tej branży. Jest to bzdura powielona przez samych twórców, często do tych, którzy zaczynają, do nowicjuszy. Czy kiedykolwiek słyszeliście, że w życiu coś się samo robi? Czy kiedykolwiek słyszeliście, że pieniądze same przychodzą? Bo nawet grając, nie, nawet grając na loterii, trzeba kupić los. Trzeba za niego zapłacić. Trzeba te losy kupować często. Trzeba być cierpliwym i trzeba intensyfikować działania. To samo w blogowaniu. Jeśli chcecie zarabiać realne pieniądze, namacalne pieniądze, to musicie być proaktywni. A proaktywność polega na tym, że wy musicie zabiegać o projekty. Wy musicie tworzyć jakąś, którą wasi klienci chcą i potrzebują. Więc jakby samo chcenie to jest za mało. Ja znam takich twórców, którzy robią niesamowite zdjęcia. Są genialnymi fotografami, mają przepiękne Instagramy, nigdy nie będą w stanie z tego żyć. Znam takich, którzy władają genialnie piórem, robią niesamowite historie z podróży. Czyta się świetnie. Nigdy nie zapłacą rachunków z tego. A wynika to z tego, że nie mają w ogóle przerobionego aspektu zarabiania. Istnieje w naszym kraju takie dziwne przekonanie, że pieniądze to jest coś złego, to jest coś brudnego, to jest coś upokarzającego i jeśli zarabiasz na swojej pasji, no to w takim razie to nie jest prawdziwa pasja. A jest odwrotnie. Jeśli potrafisz zmonetyzować swoją pasję i to, co robisz najlepiej, to znaczy, że ci się udało. To znaczy, że jesteś godny do naśladowania, że jesteś przykładem. Jakby przede wszystkim myśleć o zarabianiu. To jest clue, jeśli chodzi o tą branżę, bo inaczej tworzy się bloga czy kanał, który ma być hobbystyczny, który ma być pamiętnikiem z podróży dla mamy, taty, babci, dla znajomych. Wtedy piszecie to zupełnie na innym poziomie. Ale jeśli chcecie myśleć o tym profesjonalnie, jeśli nawet nie teraz, to w przeciągu dekady, to od razu musicie już ustawiać się na konkretne działania strategiczne. Po pierwsze, piszecie w trendzie. Po drugie, piszecie jakościowo. Po trzecie, wasze teksty muszą być wyedytowane i muszą być dobre. Po drugie, po trzecie, czwarte, już piąte, poszło mi wszystko. Kolejnym aspektem jest to, że musicie myśleć o SEO i pisaniu w taki sposób, żeby wasze teksty się pozycjonowały i były w stanie być odnalezione w sieci, bo nawet najlepszy tekst, który nie jest dopracowany pod kątem SEO, nie zadziała. Więc jakby te wszystkie aspekty sprawiają, że trzeba zmienić sobie całą strategię postępowania i myśleć o tym jak o biznesie. W czym oczywiście nie ma nic złego, bo jeszcze dodajmy sobie do tego, że nie ma nic złego w prowadzeniu bloga jako hobby. Tylko że decyzja, którą musicie podjąć, najlepiej zrobić na początku, potem tylko tracicie czas. A jeśli wahacie się, że w sumie to chciałabym zarabiać, marzę o takim lifestyle'u, chciałabym, żeby ktoś mi płacił za podróżowanie, no ale się boję, to tylko tracicie czas i wytracacie swoją energię, którą moglibyście zainwestować w cokolwiek innego. Ile czasu zajmuje zarabianie na blogu? To jest pytanie, które się najczęściej pojawia. Najczęściej się pojawia wśród twórców początkujących, ale też takich, którzy już mają kanały i na przykład utknęli, bo całkiem dobrze idzie, audiencja jest przyzwoita, jest odbiór, ale nic z tego nizowego, nie ma z tego pieniędzy. No i wynika to z tego, że jest pewien mit powtarzany w tej branży, często powtarzany przez twórców, którzy są na tym rynku od 10 czy 12 lat, czyli zaczynali w zupełnie innej rzeczywistości, że na blogu zarabia się po 2-3 latach. Tylko tak, to jest opinia jak każda inna. To nie oznacza, jeśli to jakiś twórca mówi wam, że będziecie zarabiali po 2-3 latach, to nie oznacza, że tak będzie. To oznacza, że on zaczął zarabiać po 2-3 latach. A na to składa się kilka komponentów. Po pierwsze, czas, kiedy zaczynał. Jeśli zaczynaliście blogi 10-12 lat temu na pustym rynku, to powiem coś zupełnie odwrotnie niż pewnie pomyślicie sobie. To nie było łatwiej, tylko było trudniej, bo rynek nie był uregulowany raz, nie było zapotrzebowania, więc twórcy musieli to zapotrzebowanie wywoływać. Musieli przetrzeć szlaki i sprawić, żeby byli doceniani i potrzebni na przykład w kontekście marketingu podróżniczego. Teraz jest łatwiej zrobić pieniądze niż kiedykolwiek. Dlatego, że rynek jest rozbuchany, rynek polski wciąż jest rynkiem, który się rozwija, rzeczywiście, natomiast rynek międzynarodowy, jeśli myślicie o tworzeniu na zagranicę również, jest rozbuchany. Już jest świadomość potrzeby, już jest zrozumienie tego, że twórcy są ważną częścią strategii marketingowej w podróżach i tak dalej, i tak dalej. Więc pod tym względem polecałabym, jeśli myślicie o tym profesjonalnie, żeby zaczynać, bo nie ma lepszego momentu niż teraz. No i teraz tak, ja wam powiem na swoim przykładzie. Ja zaczynałam 5 lat temu, czyli znowu na jeszcze innym rynku niż jest teraz.
Więc też nie jestem punktem odniesienia waszym. Ale mnie też wtedy mówiono, że zacznę zarabiać po 2-3 latach. Ja pierwsze swoje zlecenie miałam w czwartym miesiącu istnienia bloga. W czwartym miesiącu istnienia bloga wystawiałam fakturę na 10 tysięcy złotych marce sportowej, tylko dlatego, że przyszłam do konkretnej marki, którą uwielbiałam, z pomysłem. Miałam podróż do Ameryki Południowej i wyobraziłam sobie, jak będzie rewelacyjnie robić tam zdjęcia w kontekście bycia fit w podróży. I teraz zaoferowałam konkretny produkt i konkretny pomysł, którego nikt im wcześniej nie zaoferował, bo gdyby musieli ściągnąć ekipę samolotem, modelki, kamerzystów i tak dalej, i tak dalej, zapłaciliby 7 razy więcej. A tak mieli gotowy produkt, ja tylko przyszłam i odpowiedziałam na potrzebę, a wynikało to z komunikacji, bo zastanowiłam się, co mogę dać innego klientowi, czego inni nie dadzą. I teraz domyślacie się, że na początku, skoro to był czwarty miesiąc, to mój Instagram i mój blog były marginalne. Więc to w ogóle nie była kwestia zasięgów, tylko tego, że dostarczałam konkretne rozwiązania. Droga do pieniędzy, więcej robienia, mniej mówienia, to jest jeden z głównych aspektów, na których polegają twórcy, w tym złym znaczeniu niestety. Jest jakiś taki <laughs> dziwny trend w napompowywaniu bańki. Jeśli jesteście z tej branży, niezależnie czy to jest branża podróżnicza, czy jakakolwiek inna, ale twórczość online, to na pewno wiecie, że my tworzymy dużo legend w sieci. Dużo legend, dużo bajek i bardzo, bardzo podsycamy to, co robimy. Tylko problem polega na tym, że to jest bardzo krótka piłka. Pamiętajcie o tym, że jest różnica pomiędzy osiąganiem sukcesu, a tworzeniem wrażenia, że się osiągnęło go. Co innego jest być sfokusowanym na tym, co robicie, na swoich projektach i robienia swojego, a co innego jest chodzenie w kuluarach i opowiadanie na prawo i lewo, co to się nie zrobiło. Na drugim tylko tracicie czas. I oczywiście marketingowo przez pewien okres czasu będzie to działać. Jest takie powiedzenie make it until you fake it i tak dalej. Tylko że w takiej branży, a to jest bardzo małe środowisko, i tutaj w Polsce, i też również za granicą, jeśli chodzi o podróże, to jest naprawdę małe środowisko, bardzo szybko wychodzi, czy ktoś kłamie, czy nie. Ja znam takie przypadki nawet z naszego podwórka, ludzi, którzy na przykład chodzą i opowiadają, że niedługo wydadzą niesamowitą książkę, która będzie najlepszą książką na rynku. Takiej książki jeszcze nie było. W ogóle nikt tego nie napisał, ona już jest bestsellerem, jeszcze nie wyszła. Mijają 2 lata, książka się nie pojawia. Wyszło głupio, wyszło nieprofesjonalnie. Tylko pamiętajcie o tym, że nie mówicie tylko do swoich odbiorców, tylko też do swoich klientów, do ludzi z agencji, którzy są pośród waszych odbiorców. Oni to wszystko widzą. Jest taki dziwny trend robienia z odbiorców po prostu głupków, którzy nie zauważają różnicy i którzy zapominają. Internet nie zapomina. I jeśli powiecie coś, czego potem nie zrobicie, nie dowieziecie, to wychodzicie na bardzo nieprofesjonalnych.
Powiem wam przykład z moją książką Ameryka Południowa, śladami cudów natury. Ja sprzedałam jej ponad 12 tysięcy egzemplarzy, czyli wedle polskich reguł jest to bestseller, powyżej 10 tysięcy. Nigdy o tym nie powiedziałam w sieci, nigdy o tym nie powiedziałam na Insta Stories. Nie powiedziałam dlatego, bo byłam tak skoncentrowana na promowaniu tego, na wysyłaniu i na tym chaosie, który się dział od środka, że nie miałam potrzeby chodzić i opowiadać. Po prostu dostarczyłam dobry produkt, który odpowiedział na potrzebę, był jakościowy, więc on sam przyszedł. I to bym wam bardzo polecała, żebyście skumulowali tylko i wyłącznie całą swoją energię, cały swój czas na robieniu waszych własnych projektów, a nie wytrącanie się na opowiadaniu o nich. Bo jest duża różnica pomiędzy tworzeniem legendy, a przekonaniem o własnej wartości i wiarą w siebie. I to należy sobie na pewnym etapie rozdzielić. Barter. To jest mój ulubiony temat. Nazwałam go barter droga donikąd. Ja wiem, że to jest kuszące myśleć o barterach i brać bartery. Wszyscy z każdej strony proponują rzeczy, szczególnie jak się zaczyna. To tak by się chciało już działać, coś by się chciało pokazywać, jakieś współpracy, coś robić. Tylko problem polega na tym, że jeśli raz obierzecie taką drogę barterową, cokolwiek to nie będzie, bardzo trudno jest z niej zawrócić. Załóżmy, że dostaniecie propozycję kremu za 179 zł w zamian za zdjęcie na Instagramie i za stories. Brzmi super. Problem polega na tym, że jeśli ten klient wróci za 5 miesięcy, a wy będziecie chcieli już dać stawkę 5 tysięcy, to nie macie w ogóle pola do negocjacji, bo zaczynaliście za krem i to się pamięta. Tak jak wam mówiłam przed chwilą, ta branża jest niezwykle mała, więc agencje marketingowe, wasi klienci i przedstawiciele doskonale pamiętają, kto za jakie stawki robi, zaczyna i na ile się ceni. Poza tym, jeśli raz weźmiecie barter, a jest takie też przekonanie, że to tylko raz, nikt nie zauważy, to tylko raz, to nigdy nie jest raz. Pierwsza zasada, której musicie się nauczyć jako twórcy, również w dziedzinie podróży, to jest liczyć. Przeliczać swoją pracę na ekwiwalent pieniędzy. Załóżmy, że przychodzi do was klient i proponuje weekend w hotelu za 300 zł za noc, dodatkowo 100 zł na obiad na 2 dni. No, wprawdzie nie płaci za dojazd, ale przecież nie będzie wykładał pieniędzy, skoro zaproponował barter, więc nie zapłaci ani za lot, ani za benzynę, no ale dobra, to tylko raz, prawda? No i teraz tak, dostaliście ten hotel, dostaliście to jedzenie, full set i musicie zrobić 2 posty na Instagramie, codzienne relacje Insta Stories, wpis na blogu, post na Facebooku, bo to cały idzie pakiet. Klienci są bardzo wymagający. I do tego na przykład jeszcze przekazać 10 pełnometrażowych zdjęć na użytek własny klienta bez praw własności. Wszystko fajnie, pojechaliście przez cały weekend, biegaliście z wywieszonym językiem, Żeby jakoś dać radę zrealizować ten materiał, z wakacji to w ogóle nic nie było, wracacie, nagle się okazuje, że tak. Napisanie wpisu 8 godzin, obrobienie zdjęć 8 godzin, postowanie Facebook, dodawanie napisów na Insta Stories, nagle zrobiło się 50 godzin. Wychodzi na to, że przez 50 godzin pracowaliście za 1200 zł, czyli macie 5 zł za godzinę, mniej niż kelner restauracji. No i teraz brzmiało to bardzo dobrze, brzmiało na przykład jak weekend w Grecji. Pamiętajcie o tym, że jeśli zrobicie taki ruch raz, to potem, jeśli przyjdzie klient z konkretną propozycją, to on będzie pamiętał, że raz się zgodziliście. I nie będziecie w ogóle mieli punktu wyjścia do swojej pracy. A nie bójmy się mówić o blogowaniu i tworzeniu treści w sieci jako o pracy. To jest wasz wkład, wasz czas, wasze talenty, wasza inwestycja w sprzęt, w szkolenia, wasz blog. Tutaj się nic za darmo nie dzieje. Nikt z tych osób w agencjach reklamowych, nikt z tych osób w tourist board czy w hotelach nie pracuje za wyjazdy. Oni dostają wynagrodzenie, więc ja z tym walczę osobiście. Fajnie było, gdybyście do mnie też dołączyli, żeby walczyć z tym przekonaniem, że my jako twórcy, jako jedyni w tej branży, marketingu, czy podróży, czy sprzedaży, nie zasługujemy na wynagrodzenie. To jest praca jak każda inna. Jeśli z taką energią będziecie wychodzili, to nikt wam nie będzie proponował barterów. I powiem wam na moim przykładzie, czy się da? Czy się da tak zrobić, przetrwać? Ja przez 5 lat nie zrobiłam żadnego barteru. Żadnego. Z czym to zaowocowało? Odrzuciłam mnóstwo propozycji, pewnie mnóstwo szans. Jest taka obawa, że jak się raz nie zgodzisz, to potem nie wrócą. I to jest ogromny mit. Nie ma czegoś takiego na tym rynku, który jest niewiarygodnie nasycony, na którym jest mnóstwo kampanii reklamowych i marketingowych, że klienci do was nie wrócą. Nawet nie ma sił przerobowych i tylu twórców, żeby wypełnić tą lukę, więc to nie jest tak, że jak nie będziecie raz mogli zrobić albo się nie zgodzicie na stawkę, to potem stwierdzą, że nie jesteście tego warci. Więc odwrotnie, wyrabiacie sobie opinię profesjonalistów, którzy się nie godzą, mają swoje reguły gry. Rynek polski i jego ograniczenia, bo wszyscy się zawsze zastanawiają, czy warto tworzyć tylko na rynku polskim, czy myśleć też o rynku międzynarodowym. Jeśli chodzi o podróże, i mówię o czystych podróżach, nie o sprzedawaniu odkurzacza na Instagramie, nie o żadnych zniżkach na kremy, tylko o podróżowaniu, to ja uważam osobiście, że tutaj nie ma pieniędzy. Oczywiście, jeśli weźmiecie za punkt odniesienia twórców, którzy są na rynku 10-12 lat, zaczynali kupę lat temu, to tak jakby porównywać startup do rozwiniętego biznesu. To macie zły punkt odniesienia. Chodzi o to, ile jest pieniędzy w stanie zapłacić polski rynek podróżniczy, a ile zagraniczny. Dam wam przykład. 3 miesiące temu dostałam propozycję promowania polskiego regionu za 3000 zł.
W tym czasie, 2 miesiące później, dostałam propozycję promowania amerykańskiego regionu za 20 tysięcy dolarów. Taka jest różnica w stawkach. I więc teraz pytanie, czy warto inwestować w was czas i energię, skoro i tak jeździcie, staracie się, tworzycie treści, uczycie się, inwestujecie w swoje języki i tak dalej, i tak dalej. Czy warto ograniczać się tylko do jednego rynku? I to nie jest kwestia tego, że polski rynek jest gorszy od innych, ale jest rynkiem mniejszym. Na pewno jest mniej pieniędzy niż na przykład u Niemców, u Brytyjczyków czy Amerykanów. Więc jakby jeśli chcecie naprawdę do tego profesjonalnie podejść i chcecie zarabiać te miliony, które są w tej branży, to musicie wyjść ponad szereg i wyjść na rynek międzynarodowy. Szkoda waszych treści naprawdę, szkoda waszych pięknych podróży i waszego materiału, żeby mówić tylko do jednego małego rynku. Wiecie, to też jest takie też przekonanie, że my Polacy nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, że nikt nas nie będzie chciał za granicą, bo nie jesteśmy native speakerami, mamy akcent, nikt inny się tym nie przejmuje na rynku zachodnim. Naprawdę, twórcy, których ja znam z zagranicy, po pierwsze mają podejście, że blog, ich praca ma zarabiać, to jest jedno. Po drugie, podróże to jest praca na pełny etat. Po trzecie, nie ma znaczenia, z jakiego jesteś kraju, dopóki dostarczasz jakość. Więc jeśli skupicie się na jakości, na tym, żeby wasze treści były na światowym poziomie, to wygraliście w tą grę. Nie ma znaczenia, z jakiego kraju będziecie. Ja jestem Polką, jestem polskojęzyczna, język angielski jest moim językiem nauczonym w szkole, a i tak, i tak nigdy mnie to nie powstrzymało, żeby dostawać projekty na świecie. I często jeżdżę na projekty, gdzie są sami Amerykanie, sami Brytyjczycy i sami Niemcy. I nigdy w życiu nie słyszałam, że jestem tylko Polką albo że mam dziwny akcent. Nikogo to nie obchodzi w tej branży. To też warto sobie uświadomić w kontekście tego, że nasz rynek polski jeszcze jest mało rozwinięty. Mało jest tutaj informacji zwrotnych, mało jest tutaj wspierania, mało jest tu dziękowania za pracę. Natomiast za granicą już to wszystko hula i chociażby dlatego warto po to sięgnąć, żeby być na rynku rozwiniętym, który docenia też pracę twórców, bo tego czasami nam brakuje u nas w kraju. Kolejna rzecz to jest myślenie holistyczne o projektach. To jest takie podejście, które ma za zadanie wyprowadzić was poza linię reszty twórców, którzy robią to samo. Naprawdę nie sztuką jest we współczesnym świecie online wycenić zdjęcie na Instagramie, Insta Stories i wysłać. Tak robią wszyscy. To, co musicie zrobić, żeby zmienić zasady gry i żeby mieć punkt wyjścia do negocjowania naprawdę dużych pieniędzy, to jest myślenie o podróżach jako o projektach holistycznych, czyli nie tylko odbębnienie świadczeń podstawowych. Wpis, stories, poszło. Ale przy każdym projekcie ja na przykład zastanawiam się, co mogę więcej dać od siebie, co mogę włożyć ze swoich umiejętności, talentów, których na przykład nie ma nikt inny, co by pasowało. I przede wszystkim komunikacja. Ja zawsze pytam swoich klientów, na jakim teraz są poziomie, czego potrzebują, na czym polega kampania marketingowa. Podam wam przykład na Dwóch projektach. Malediwy. To jest projekt, który miałam 2 lata temu. Projekt miał się opierać na zwykłych świadczeniach, czyli wpis na blogu, YouTube, zdjęcia na Instagram i Insta Stories. Natomiast, i to było wycenione na 40 tysięcy złotych, natomiast ja się zastanowiłam, co mogę jeszcze zrobić, żeby ten projekt był też dla mnie ciekawy. Bo wiecie, robienie cały czas projektów pod tytułem jadę, robię zdjęcie, publikuję, to jest nuda po prostu, to jest nierozwijająca nuda nawet dla nas twórców. Kasa jest fajna, jest potrzebna, ale super, jak też cały czas możemy w tych projektach się rozwijać. Więc ja sobie pomyślałam, okej, to jest hotel, to jest resort, który stawia bardzo na wellness, na fitness, ma całą sekcję ćwiczeń dla gości, chce, żeby ludzie przyjechali, robili sobie ekskluzywne retreaty i tak dalej. Więc ja sobie pomyślałam tak, dobra, jestem w sporcie od 15 lat, mogę prowadzić zajęcia fitness, bo już wielokrotnie to robiłam, a może by tak w tym resorcie jeszcze zrobić zajęcia fitness dla gości, które na przykład pokazują, jak ćwiczyć w terenie, jak jesteś na wakacjach i nie masz sprzętu. I słuchajcie, zaskoczyło. Trwało to chwilę, przerobienie tego pomysłu i nagle się okazało, że jest zapotrzebowanie, bo oni akurat nie mieli kogoś takiego, kto im to poprowadzi. I z tego nagle zrobił się projekt podbity o kolejne 5 tysięcy dolarów. Efekt jest tego taki, przez 10 dni zrobiłam blisko 100 tysięcy na wyjeździe na Malediwach. Dodatkowa kwestia, na przykład Kostaryka, na której byłam kilka miesięcy temu. Też to miało być zwykłe zlecenie dla hotelu na Kostaryce, czyli zdjęcia, filmy i tak dalej. Ale porozmawiałam z właścicielką i okazało się, że ona bardzo by chciała pozycjonować ten hotel na taki romantyczny miesiąc miodowy dla par i tak dalej, aż dopiero zaczyna ten marketing w sieci, to nie ma żadnego materiału. I od słowa do słowa okazało się, że ja mogę jej wykonać takie zdjęcia sensualne, romantyczne, na honeymoon i tak dalej. Dla niej to było idealne rozwiązanie, bo nie musiała ściągać na środek dżungli ekipy, kamerzystów, modelek i tak dalej. Po prostu ja wykonałam pracę i rozwiązałam jej problem. To, co wy robicie teraz w branży, to jest rozwiązywanie problemów swoich klientów. Jeśli potraficie to zrobić, to wygraliście i zupełnie macie inny punkt wyjścia, jeśli chodzi o zarabianie i negocjowanie, bo macie coś, czego oni potrzebują. A zdjęcie na Instagramie to jest trochę za mało. Jeszcze mam taką refleksję dotyczącą współprac, które są współpracami barterowymi. Ja wiem, że to jest kuszące czasami coś takiego rozważyć, ale pomyślcie o tym w ten sposób. Za każdym razem, kiedy powiecie tak na niepłatną lub słabo płatną współpracę, cała wasza energia i wszystkie wasze zasoby idą w realizację czegoś takiego. A mogłoby na przykład iść w przeczekanie i wybranie współpracy, która będzie płatna. I tutaj najważniejsze w tym wszystkim jest selektywność. To, co wybija was pośród twórców, którzy nie zarabiają, to jest bycie selektywnym. Warto czasami Przeczekać kilka miesięcy, zamiast wziąć cokolwiek, bo wracamy do punktu wyjścia, o którym wam mówiłam. Jest różnica pomiędzy osiąganiem sukcesu, a sprawieniem wrażenia, że się osiągnęło sukces. Wierzcie mi, naprawdę nie potrzebujecie w sieci być choinką. Nie potrzebujecie cały czas pokazywać, jak to działacie, co to się dzieje. Wasi odbiorcy mają to gdzieś. Ja wiem, że to jest strasznie brutalne, ale ludzie nie followują każdego waszego słowa, nie zapamiętują tego wszystkiego. Jeśli dacie im jakościowo 5 produktów zamiast 50 projektów, to dla nich to jest to samo. A wy w tym momencie zyskaliście po pierwsze wszystkie swoje zasoby ulokowane w dobrym miejscu, po drugie współpracę długoterminowe, bo wierzcie mi, że klient, który raz zapłacił i będzie zadowolony, czyli już psychologicznie zrobił ten pierwszy krok, stopą w drzwi tak zwane, zainwestował, to jest procentowo większe prawdopodobieństwo, że wróci do was i zapłaci jeszcze raz, bo raz zaryzykował, opłaciło mu się to, dlaczego nie miałby zrobić tego drugi raz? Zwłaszcza, że po co miał szukać od nowa, skoro wie, że wy już dostarczacie tą jakość. Zawsze jak się zastanawiacie, czy coś się da zrobić w internecie, czy da się zarobić, czy da się wywindować stawkę, czy coś jest płatne, czy nie, to sobie zadajcie pytanie, czy is it impossible or I don't know how. Bo jeśli to drugie i nie wiecie jak, to znaczy, że gdzieś tam jest rozwiązanie. Gdyby było tak, że problem polega na technicznej stronie, czyli know-how, jak założyć bloga, jak zrobić domenę, jakie powinno być logo, o czym pisać, czy niszowo o Chinach, czy może o wszystkim, czy po polsku, czy po angielsku, to wszyscy byśmy tu mieli monetyzowalne blogi. A rzeczywistość wygląda tak, że tylko promil twórców, również tych, których obserwujecie, zarabia realnie. A o zarabianiu mówię o pieniądzach, które płacą rachunki, a nie o ekwiwalencie fajnego lifestyle'u. Więc rozwiązanie jest, ale rozwiązanie, wierzcie mi, nie polega na tych gotowych przewodnikach, jak założyć blog krok po kroku, tylko na podejściu, po pierwsze do was samych, do tego, czy jesteście warci czyichś pieniędzy, czy wasza praca jest warta czyichś pieniędzy i czy jesteście wystarczająco dobrzy na tym rynku. Jeśli popracujecie nad tymi przekonaniami, to jesteście w domu, bo potem już nie ma czegoś takiego dalej, że jest blokada od strony pieniędzy. Tak jak wam mówiłam, na tym rynku jest mnóstwo pieniędzy. Myślę, że wam pokazałam to na własnym przykładzie. Ja rzuciłam naukę i nie żałuję tego, żeby pisać o podróżach i o destynacjach. Da się to zrobić, da się to zrobić będąc Polakiem, da się to zrobić będąc blogiem pojedynczym, nie parą, chociaż o tym też warto, żebyście wiedzieli, a rzadko się o tym mówi. To nie jest tak, jak sobie sprawdzicie wszystkich twórców topowych, powiedzmy, jeśli chodzi o audiencję. Najczęściej są to pary. I nie wynika to absolutnie z tego, że pary są lepsze.
Że oni są bardziej utalentowani od was. A skąd? Wynika to tylko z intensyfikacji pracy, czyli w tym samym czasie para, czyli dwie osoby, które poświęcają 7 dni w tygodniu po 20 godzin na dobę, jest w stanie zrobić 2 razy więcej pracy. Na przykład jedna pisze wpis, druga obrabia zdjęcia. Jedna odpowiada na kampanię jakąś marketingową, druga montuje film i tak dalej, i tak dalej. Więc nie przejmujcie się tym, że niektórzy robią szybciej. Szybciej często wynika z miejsca, w którym zaczynają, z tego, czy są sami, czy w parze, z kapitału, o czym nigdy nikt nie mówi. Znacie tą zasadę w biznesie. Żeby wyjąć, trzeba włożyć. Nikt nie mówi, że żeby zacząć udanego bloga, który ma się monetyzować w krótkim czasie, trzeba wpakować w niego pieniądze. Po pierwsze, on musi być jakościowy. Musi mieć grafikę, musi być zaprogramowany. Zakładamy, że nie umiecie tych rzeczy sami zrobić, czyli potrzebujecie do tego ludzi. Jeśli nie umiecie robić zdjęć, a chcielibyście już zacząć, często potrzebujecie fotografa, żeby go zatrudnić. I tak wielu twórców robi. I tak dalej, i tak dalej. To się samo nic nie robi. Więc ten mit i przekonanie o tym, że pieniądze same spadają w tym branży, absolutnie nie. To jest trudne, ale to jest ważne, żeby zdać sobie sprawę, zanim zaczniecie, zanim rzucicie pracę, żeby mieć ten czas, żeby być przygotowanym finansowo w to, że w biznes trzeba wkładać pieniądze. Bo jeśli to jest tylko takie polskie podejście z uważaniem, że bieda, życie od pierwszego do pierwszego, ledwo ciągnięcie końca z końcem, to nie jest nobilitacja, moi drodzy. I to nie jest sukces. Nie ma nic złego w zarabianiu pieniądza i nie ma nic dobrego w tym, że ledwo sobie radzicie finansowo z miesiąca na miesiąc. Jeśli chcecie wyjść na rynek międzynarodowy, to tam klienci patrzą na zupełnie inne cechy. Nikogo nie interesuje to, że ty jesz pasztet i śpisz na ławce w parku, żeby robić bloga. Ich interesuje, czy ty jesteś ich partnerem do rozmowy w komunikacji biznesowej. A na takich ludzi patrzy się zupełnie inaczej. Więc jeśli wyjdziecie tam z profesjonalnym blogiem, z podejściem, z zabezpieczeniem i z tym, że możecie sobie pozwolić na powiedzenie nie, czyli na odmowę, to nie ma żadnego argumentu, żeby wam się to nie udawało. Ale przyspieszyłam na koniec tempo. Udało mi się zmieścić w czasie w 30 minut. Obiecałam, że się zmieszczę. Dziękuję wam bardzo. Nie wiem, w tej sekcji chyba nie mamy czasu na pytania, więc będę tam sobie zaraz kawę piła. Jak macie jakieś pytania, to zapraszam.